Lilianka urodziła się jako wcześniak w lutym 2018 roku. Niedotleniona się urodziła, no i z obniżonym napięciem mięśniowym. Zaczęliśmy dość wcześnie rehabilitację, no ale mimo to Lilianka nie rozwijała się, więc zrobiliśmy szereg badań, no i okazało się, że Lilianka ma encefalopatię nieokreśloną, czyli uszkodzenie mózgu niewiadomego pochodzenia. Dostała padaczki, więc tutaj jeszcze dodatkowe schorzenie, padaczka. Bardzo mocna. Lilianka w tej chwili jest na trzech lekach, które są bardzo silne, więc tutaj dodatkowo jeszcze ta padaczka jakby osłabia ją. Lilianka, no mimo tego, że niedługo będzie miała 3 latka w lutym, nie siedzi, nie chodzi, nie mówi. Generalnie no, wymaga stałej rehabilitacji. Lilianka też ma mózgowe zaburzenie wzroku, czyli tak naprawdę nie wiemy, co widzi, jak widzi. Prawdopodobnie niewiele widzi. Nie jest w stanie skupić wzroku na rzeczach, na zabawkach, więc to też utrudnia jej jakby rozwój, bo jeżeli dziecko widzi dobrze i wzrok podąża za różnymi rzeczami, to dziecko się lepiej rozwija. Także na dzień dzisiejszy potrzebujemy rehabilitacji, no, wielostronnej. Potrzebuje pedagoga, logopedy, terapii wzroku intensywnej, no i tutaj fizjoterapia i rehabilitacja jest też bardzo ważna. No, robimy też badania genetyczne, które są bardzo kosztowne, które są nierefundowane, i czekamy na wyniki tych badań też. Prawdopodobnie będziemy musieli zrobić kolejne, no bo tak naprawdę tutaj szukają lekarze też, no może to być coś, co jest bardzo, bardzo rzadką jakąś chorobą genetyczną. Także no tak wygląda nasz dzień, że nasze życie, że po prostu no, rehabilitacja plus badania, plus lekarze specjaliści. Także jest ciężko.
O Liliance dowiedzieliśmy się od naszej rodzimej Nowotarskiej Fundacji imienia Adama Worwy. Współpracujemy z nimi już od dobrych kilku lat i też dla kilku podopiecznych z tej fundacji właśnie Winter Classic się odbył. No od razu nawet nie zastanawialiśmy się zbyt dużo, bo okazało się, że Lilianka to córeczka jednego z naszych kolegów, Tomka Głodziaka, który z nami na osiedlu właśnie zaczynał to granie w hokeja za dawnych lat, kiedy uganialiśmy się za tą piłeczką przed blokami i zawsze był z nami. Najważniejsze jest to, żeby pomagać, bo to jest ważne w tych czasach. Wiadomo, teraz ten COVID to wszystko komplikuje nasze działania, natomiast no, my jako Winter Classic nie poddajemy się i działamy, działamy cały czas. W tym roku wymyśliliśmy, że nie możemy pozwolić sobie na to, by stracić choćby 1 czy 2 miesiące, żeby nie robić jakiejkolwiek imprezy. I we wrześniu siatkówka udała nam się, pomogliśmy Jednej z dziewczynek i teraz też robimy imprezę. Wiadomo, że wszystko zgodnie z reżimem, jaki panuje teraz w Polsce, natomiast będzie super spotkanie między hokeistami Podhala Nowy Targ a naszym Winter Classiciem. Wszystko będzie transmitowane do internetu. No i oczywiście będziemy zbierali tam pieniążki poprzez wpłaty internetowe dla naszej malutkiej Lilianki, żeby jak najbardziej pomóc w tej chorobie. Potrzeby są bardzo duże. No, Lilianka no, jest bardzo uśmiechniętym dzieckiem. W tym momencie najważniejsze co to trzeba się skupić na tym wzroku. Także naprawdę zachęcam wszystkich bardzo serdecznie do wsparcia tej naszej akcji, do wsparcia Lilianki, do pomagania. U nas na stronie będzie można wszelkich informacji zasięgnąć na temat choroby Lilianki, na temat naszych działań. Będą konta podane do wpłat. Wiadomo, że też Fundacja Adama Worwy też jest w to zaangażowana, też można wpłacać na konto fundacji. Działamy razem z nimi wspólnie, także to jest jedna wielka akcja. Pomóżcie, wpłaćcie chociaż mały grosz, a naprawdę grosz do grosza, a będzie kokosza, jak to mówią, także każda kwota jest ważna.